Ile jest liczb spełniających te warunki? Rysujemy sobie trzy kreseczki. Wiemy, że cyfra dziesiątek jest równa 5, czyli podstawiamy piątkę. A cyfra setek jest o 6 mniejsza od cyfry jedności, czyli pod jedności wstawiamy sobie x, a setki są o 6 mniejsze, czyli x odjąć 6. No i teraz musimy sprawdzić, jakie liczby spełniają ten warunek. Narysuję sobie trzy kreseczki, bo liczba trzycyfrowa. Pod dziesiątki wstawiam piątkę. Za x biorę największą cyfrę, jaką mamy, czyli dziewiątkę. No i teraz obliczamy. 9 odjąć 6 równa się 3. Więc znowu piątkę podstawiam pod dziesiątki i biorę cyfrę o jedną mniejszą, czyli ósemkę. I teraz 8 odjąć 6 to 2. Tutaj będzie siódemeczka, 7 odjąć 6, 1. I teraz pytanie, czy możemy jeszcze o 1 zmniejszyć cyfrę jedności? No nie, bo powstaje nam liczba dwucyfrowa. Trzy liczby, czyli odpowiedź C.